Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Moi kochani, dzisiaj przenosimy się do Francji, gdzieś do Burgundii. Jesteśmy w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Oto poznajemy Madame Penil, piękną córkę rybaka, młodą, atrakcyjną, na którą zwrócone są wszystkie męskie oczy w okolicy, ponieważ właśnie została wdową i to w wieku dwudziestu dwóch lat. Była bogata, a przy tym niezwykle atrakcyjna. Na co dzień biały czepek okalał jej twarz, która była nazywana niezwykle ponętną, a sama Katarzyna bardzo zalotną, bardziej niż inne. Nosiła troszeczkę krótsze suknie niż jej równolatki, z chęcią odkrywała stopę, a czasem nawet niby przypadkiem pokazywała łydkę, co w tamtych czasach było bardzo odważnym gestem. Katarzyna wcale nie chciała być wdową. Nie kryła tego, że samotność nie podoba jej się zupełnie. Miała bardzo młodego męża, podobał jej się, uważała, że może być z nim szczęśliwa. Niestety jednak spotkało go nieszczęście. Zmarł osiemnaście miesięcy po ślubie. Teraz on leżał na cmentarzu, a Katarzyna męczyła się ze swoim wdowieństwem. Przez pierwsze miesiące trochę cierpiała, trochę wspominała, trochę się pocieszała, ale w końcu doszła do wniosku, że czas zamknąć ten rozdział w życiu. Ma dwadzieścia dwa lata i to nie czas, by za życia położyć się do grobu. Zresztą tłumaczyła, że bardzo żal jej licznych zalotników, którzy niesamowicie cierpią, licząc na jej względy, a przecież na razie są ciągle odrzucani. Między innymi dlatego, że naprawdę wielu ubiegało się o jej rękę, a ona nie potrafiła wybrać. Społeczność miała jej to za złe. A dlaczego? Ponieważ, jak mówiono, działo się to ze szkodą dla wszystkich młodych dziewcząt w okolicy. Ich potencjalni partnerzy, przyszli mężowie, ciągle mając nadzieję, że to oni zyskają względy pięknej, bogatej wdowy, czekali, nie zobowiązując się wobec innych panien z okolic. W końcu Katarzyna poczuła coś szczególnego do młodego wdowca, Martin. Zauważyła, że on ma naprawdę dobre serce, a jego miłość jest szczera.
Stać go było na szlachetne gesty, w jego oczach była szczerość i ogromna miłość. Problem był tylko jeden. Niestety młody wdowiec był biedny. Najpierw młoda wdowa stwierdziła, że to nie problem, przecież jest dość bogata, by utrzymać obydwoje. W końcu oświadczyła: wolę najczulsze serce od najlepiej wypełnionej sakiewki. Trzeba było jednak jakoś oznajmić społeczeństwu, że młoda wdowa dokonała wyboru. Zresztą czuła się do tego niejako przymuszana, naciskana. Wszyscy chcieli, aby każdy kawaler czy wdowiec w okolicy, innymi słowy każdy wolny mężczyzna, wiedział, że czas się rozglądać za kimś innym. Sposób, żeby jakby ogłosić, co się wydarzyło, był jeden. Należało razem udać się do kościoła. I tak też w niedzielę młody wdowiec towarzyszył swojej przyszłej narzeczonej na mszę. Rozczarowanie rywali było ogromne, ale jak mówiono, człowiek proponuje, a Bóg rozporządza. Wydawało się, że w zasadzie ta para jest dobrana idealnie. Katarzyna jest bogata, a Martin silny, młody, zdrowy, zakochany. Wszystko powinno pójść dobrze. Ale pewnego wieczoru wszystko się zmieniło. Marinette, służąca, wpadła przerażona do domu swojej chlebodawczyni, a wracała z Fontaine-aux-Sables. Ach, pani! Krzyczała. Gdybyś wiedziała, co mi się właśnie przydarzyło. Co, moja droga? Zapytała Katarzyna. Wyglądasz na przerażoną. Z dobrego powodu, o pani, zapewniam cię. Wyobraź sobie, że zostałam sama przy studni po odejściu mieszkańców wioski. I nagle dostrzegłam za sobą, gdy odwróciłam się, by odejść, zgadnij kogo? Jaskółkę oknówkę? O nie, to był ktoś inny, o którym dawno zapomnieliście. Twój zmarły mąż, moja pani, Maître Penil z krwi i kości. Katarzyna krzyknęła z przerażenia i opadła na siedzenie. Jesteś tego pewna, Marinette? Widziałam go tak wyraźnie, jak widzę ciebie. Z długą brodą, którą miał, gdy umarł, i białym całunem, w który owinęłaś go własnymi rękami, pani. Poza tym, nawet gdybym go nie znała, to powiedział mi, kim był. Rozmawiał z tobą? O święta dziewico, przez kwadrans, głosem z innego świata. Marinette, powiedział, idź i ogłoś Katarzynie, że mnie widziałaś i że ona wkrótce mnie zobaczy. Ja też go zobaczę? Na miłość boską.
Słuchaj pani, co on mówi. Dziś wieczorem między godziną jedenastą a północą ukaże się w jej komnacie, aby poinformować ją o mojej woli i woli Bożej w jej zbliżającym się małżeństwie. Niech się nie przestraszy tą wizytą. W jej interesie niebiosa pozwalają mi to zrobić. Gdy skończył te słowa, widmo zniknęło i pobiegłam, bardziej martwa niż żywa, by spełnić tę jego straszliwą misję, opowiadała Marinette. Obydwie kobiety miały koszmarny dzień. Strasznie się bały jedenastej wieczorem. Wyobrażały sobie, jak to będzie. Marinette była strasznie zdenerwowana, ale Katarzyna wręcz przerażona, półprzytomna. Ale pomyślała, że jest tylko jeden sposób, żeby się uspokoić, ochronić, udobruchać ducha. Stwierdziła, że spędzi cały dzień na modlitwie, jakby mając nadzieję, że ta jedenasta i północ nie nadejdą tej nocy. Ale oczywiście uniknięcie tej godziny było niemożliwe. Nadeszła. Kobieta zamknęła się w swojej komnacie, ale nie sama oczywiście. Marinette jej towarzyszyła i siedziały zupełnie struchlałe. Ale minęła jedenasta, minęła północ, a młode kobiety siedziały prawie bez ruchu, oczekując na ducha. Ale ten nie przybył. Marinette jednak była tak przekonana co do swojej wizji, co do tego, co usłyszała, była tak pewna, że ten duch ma do przekazania jakąś informację, że Katarzyna jej uwierzyła. Czekała więc w napięciu kolejnego dnia. Znów się modliła, prosiła o Bożą opiekę. Wieczorem znowu oczekiwała z Marinette na koniec tego dnia i początek następnego. I tej nocy wszystko przebiegło inaczej niż poprzedniej. Tak jakby Marinette nie zrozumiała po prostu, o którą noc chodzi, bo reszta się zgadzała. Właśnie wysłuchiwały uderzeń zegara, który oznajmiał północ, gdy coś się zaczęło dziać, ale same nie wiedziały co. Schowały się pod nakryciami, kocykami, bo usłyszały trzykrotne pukanie do drzwi. Krzyczały schowane pod kocami, ale w końcu Katarzyna zaczęła się zastanawiać. Drzwi są zamknięte, ale czy duch potrzebuje, by jemu otworzyć? Marinette stwierdziła, że raczej nie. Zjawy nie potrzebują kluczy, aby wejść tam, gdzie mają coś do załatwienia, oznajmiła. Dodała, to już jest obok nas. Katarzyna przylgnęła do Marinette, złapała ją za ręce i drżała. Cała się trzęsła, bo patrzyła na ducha męża.
Była zdumiona. To nie była jakaś enigmatyczna, przezroczysta, niewyraźna postać. Nie, wyglądał jak żywy człowiek. Tak jak tuż przed śmiercią, w ostatniej godzinie życia. Owszem, było ciemno, ale i tak widziała jego długą czarną brodę, biały całun. Wszystko wyglądało identycznie, jak tuż przed tym, gdy los zabrał mu życie. Katarzyno, zawołał mąż. I dopiero teraz zrozumiała, że to jednak duch, to nie człowiek. Głos to był głos ducha, widma. Brzmiał nieludzko. Wyciągnął rękę w stronę łóżka, przy którym stała Katarzyna. Katarzyno, widzisz, że jestem Jean Panil, dawniej twój mąż, ale teraz mieszkaniec innego świata. Wróciłem na ziemię, aby ci ogłosić, że możesz bez obrazy mojej pamięci zastąpić mnie w swoim sercu, poślubiając innego mężczyznę. Ponieważ jednak pragnę, abyś była szczęśliwa z moim następcą, ja muszę wskazać tego, który zasługuje na pierwszeństwo wśród twoich licznych zalotników. To dobry Jonas, syn zakrystianina tej parafii i najwierniejszy z naszych przyjaciół. Tylko on jest godny twojej ręki i może zapewnić ci szczęście w twoim rodzinnym nowym domu. Obiecaj mi więc, że wybierzesz go spośród wszystkich, jeśli chcesz podobać się Bogu i swojemu wiernemu mężowi. Wysłuchawszy z przerażeniem tych słów, wdowa poczuła ogromny ból. Czuła jednak, że duch nie odejdzie, dopóki nie przysięgnie, że postąpi według jego woli. Jąkała się, mdlała, opadała z sił, ale w końcu obiecała. Duch męża był zachwycony, pochwalił ją i wreszcie zniknął. Ale na odchodne powiedział, że nagrodą będzie dla niej szczęście. Katarzyna była półżywa po tej przygodzie. Marinette powoli dochodziła do siebie, ale jedyne, co kobiety były w stanie do siebie powiedzieć tej nocy do rana, to było ech, no cóż. Właściwie nie były w stanie rozmawiać, ale wdowa przecież obiecała. Na dodatek pomyślała, że przecież mąż, który jest teraz w innym świecie i patrzy na wszystko z góry, ma o wiele więcej informacji niż ona, być może udzielił jej mądrej rady. Trudno jej było uwierzyć, że Jonasz będzie tym najlepszym wybrankiem, że uczyni ją szczęśliwą w więzach małżeństwa, szczególnie, że przecież ona już właściwie kochała innego. Nie miała pojęcia, co zrobić. Owszem, syn zakrystianina w jednym wygrywał. Był bardzo zdesperowany, by zdobyć Katarzynę. Był jej wielbicielem od dawna, bardzo upartym, niezłomnym i pełnym nadziei.
Owszem, był majętny, wpływowy. Martin niestety nie mógł się z nim pod tymi względami równać. Tyle tylko, że ona Jonasza nie kochała. Sądziła, że jest natrętny, butny, udaje pobożnego i jest nieszczery. Nie kocha jej, po prostu chce zdobyć kobietę pożądaną w całej okolicy. Chce się nią chwalić, chce wygrać, ale nade wszystko chce jej majątku po mężu. Kiedy zaczęła dowiadywać się o nim czegoś więcej, usłyszała na dodatek, że ma w okolicy reputację łotra. Oczerniał tych, którzy weszli mu w drogę, przeszkadzał ludziom, dokuczał, był złośliwy, a jeżeli spodobała mu się jakaś kobieta, zwłaszcza jeżeli dzięki niej mógłby podreperować swój biznes, oczerniał swoich rywali przed tą właśnie kobietą. Gdy Katarzyna to usłyszała, poczuła wręcz wstręt. Zastanawiała się, co robić. Dała słowo duchowi, ale nie mogła patrzeć na Jonasza. Ten oczywiście natrętnie cały czas przybiegał, nie dawał o sobie zapomnieć. A ona teraz bała się go wygnać. Nie chciała go też jednak przyjąć. Zwlekała, zwierzyła się Marinette, że musi zyskać na czasie, przemyśleć to wszystko. Tylko jak długo mogła to ciągnąć? Bo przecież Marcin też czekał już na ten wielki dzień. Byli zaręczeni, a w każdym razie poważnie o tym myśleli. Twój mąż znów mi się ukazał, powiedziała pewnego dnia Marinette, kiedy wróciła do domu. Mam ci powiedzieć, że nie wykonałaś poleceń, które Bóg przekazał ci przez jego usta. Aby nie wątpiła już w moją misję i moją wolę, niech tej nocy uda się do mojego grobu na wiejskim cmentarzu. Wyjdę przed nią z grobu i powtórzę jeszcze raz to, co jej już powiedziałem w jej komnacie. Młoda wdowa doszła do wniosku, że chyba mniej się boi tego ducha niż tego, co ją czeka, gdy wreszcie nie podejmie jakiejś decyzji albo nie wytłumaczy mężowi, że nie chce Jonasza. Stwierdziła, że dobrze pójdzie w takim razie o wyznaczonym czasie na upiorne spotkanie. W całej okolicy panowała cisza, ciemność. Dwie młode kobiety pokornie udały się na cmentarz, jakby na złość. Noc była wyjątkowo ciemna, ani śladu gwiazdy, a księżyc za chmurami. Ale były dzielne, przekroczyły bramy cmentarza, dziewczyny bardzo się bały. Trzęsły się, wtulały w siebie, ale Katarzyna była gotowa do konfrontacji. Pośrodku była kostnica i tam była lampka pogrzebowa, której blask prześwitywał przez brązową kratę. Dzięki temu było tam trochę światła. Zobaczyły wreszcie dróżkę wydeptaną na trawie, małe krzyżyki, widziały nawet niektóre napisy. Zauważyły także kwiaty, ale było niesamowicie cicho, upiornie. Słychać było tylko szum liści.
Niestety grobowiec Penila był na samym końcu cmentarza. Część drogi była trochę oświetlona, ale reszta już nie. Kobiety zastanawiały się, czy faktycznie wejść w tę ciemność, ale służąca stwierdziła, że jeżeli doszły już tutaj, to nie mogą się teraz cofnąć. Szczególnie, że duch męża Katarzyny to ją zobowiązał do tego, by przypilnowała swojej chlebodawczyni. Miała wykonać misję. Wobec tego nieco zdenerwowana, trochę obrażona, przymuszona do tego wszystkiego Katarzyna powiedziała: jestem tutaj, Penil, dochodząc do jego grobu. Ja też tu jestem, odpowiedział jej głos jakby spod ziemi. No i ta ziemia się poruszyła, otworzyła i Katarzyna ujrzała kogoś, kogo już widziała. Tego ducha stał przed nią. Potrząsał całunem, wpatrywał się w swoją żonę i podtrzymał swoje stanowisko. Powtórzył to, co już wiedziała. Ale tym razem stało się coś dziwnego. Dwie kobiety, zjawa, ale ktoś jeszcze. Co się działo na tym cmentarzu? Trzy sąsiednie grobowce wydawały się pełne życia. Pojawiły się trzy inne zjawy, potworne. Kobiety zaczęły wrzeszczeć. Te duchy, zjawy wyciągały ręce w ich kierunku. Ale dziewczyny zauważyły coś dziwnego. Te zmory wcale nie je atakowały, ale ducha, który zawezwał tu Katarzynę. Bezbożny nędzniku, krzyczał jeden z tych głosów. Zbezcześciłeś nasze grobowce, dodał kolejny. Jesteś tchórzliwym oszustem, świętokradzkim potworem, wrzeszczały kolejne zjawy. W sumie było ich chyba z dziewięć. Odpokutujesz za to, umarli się zemszczą, mówił chór. No i duch zaczął się zachowywać zupełnie jak nie duch, ale jak człowiek. Zaczął drżeć, trząść się ze strachu. Widać było, że pod tym całunem jest tylko jedno wielkie kłębowisko emocji, strachu, przerażenia, zupełnej dezorientacji. Duch starał się uciec. To było bardzo zaskakujące. Dlaczego nie rozpłynął się w powietrzu? Dlaczego nie wrócił do grobu? Z jakiego powodu tak przeraził się swoich, że tak powiem, kolegów, przecież ze świata, w którym sam teraz przebywał? Wszystko to było bardzo dziwne. Zmory pochwyciły go. On trząsł się, tarzał po ziemi, błagał o litość. Duchy, umarli, wybaczcie mi, błagam, wybaczcie mi. Katarzyna patrzyła na to zupełnie wstrząśnięta, zdumiona, ale coś do niej dotarło. Ten głos, którym błagał o litość, wcale nie był już taki zaświatowy, grobowy. To był bardzo ludzki głos. Wściekłe widma odparły: żadnej litości, nie będzie wybaczenia. Zbezcześciłeś grób, zabrałeś całun. Teraz grób i całun będą twoją karą. Duch męża Katarzyny dalej błagał o litość.
Ale duchy owinęły go w ten całun, który na siebie nałożył, tak mocno, że duch stał się jakby mumią. Wydawało się, że on ma ciało. Starał się uwolnić, walczył, ale nic z tego. Padł wyczerpany, a dziewięć widm zupełnie nad nim zapanowało. Dwa z nich poszły sobie do kostnicy. Okazało się, że wzięły łopatę i kilof, pożyczyły je od grabarza. Zaczęły kopać dół w ziemi. Inni trzymali tego, który miał w tym dole wylądować, co teoretycznie nie powinno go przerażać, bo przecież tak naprawdę no niby leżał przed chwilą w grobie. W końcu był to duch, który specjalnie wylazł spod ziemi, by spotkać się z Katarzyną. Trzeba przyznać, że tak ona, jak i jej służąca patrzyły na to przerażające widowisko zupełnie struchlałe. Były kompletnie sparaliżowane. Nie mogły się nawet ruszyć. Ale w końcu jedna zdobyła się na jakiś gest, który wytrącił je z tej katatonii. Wreszcie ruszyły w przerażeniu ku bramom cmentarza, by się z niego wydostać. Uciekły. Siedziały przerażone do rana, a gdy słońce wstało, ruszyły do kościoła, by opowiedzieć duchownemu i parafianom, co je w nocy spotkało. Ale już o świcie mieszkańcy zauważyli, że coś jest nie tak. Przed wielkimi drzwiami kościoła coś leżało, jakby ciało owinięte w białe prześcieradło. Nie było jednak odważnego, który sprawdziłby, co to w ogóle jest. Kiedy pojawiła się Katarzyna i jej służąca opowiedziały pokrótce, co je spotkało w nocy, wymyślono, że to musi być ten duch. Ale jak to możliwe? Czy wstał z grobu fizycznie? Czy to były szczątki? W końcu kilku młodzieńców stwierdziło, że no ileż można tak stać, bez przesady, trzeba sprawdzić, o co w tym wszystkim chodzi. Rozpakowali mumię i wszyscy zdębieli. Nie, w prześcieradle wcale nie leżał mąż Katarzyny, ale Jonasz, syn zakrystianina. Na szczęście żył, nie wylądował w grobie, ale był śmiertelnie przerażony. Przysięgał, że napadły go prawdziwe duchy. Nie był w stanie wyswobodzić się z tego całunu, tak ściśle go nim obwiązały. Cała okolica huczała, wierzono mu, duchy go ukarały. Wszyscy byli przekonani, że faktycznie był świętokradcą. Przebierał się za ducha, strasząc biedną Katarzynę. Udawał zmarłego. Przecież to się nie godzi. Bardzo długo uważano, że po całej okolicy krążą widma, gotowe zaatakować kogoś, kto przeciwstawi się naturalnemu porządkowi świata i zaświatów. Pisały nawet o tym gazety w całym kraju, do pewnego momentu.
W końcu Martin nie wytrzymał, wyjawił prawdę. Stwierdził, że od pewnego czasu po całej okolicy krążyły plotki, że Jonasz jest po prostu łowcą posagów i nie cofnie się przed niczym, by uwieść Katarzynę, czy zmusić ją jakkolwiek do tego, by została jego żoną. Jonasz dowiedział się, że ona już wybrała. Zdecydował się działać szybko. Przebrał się za jej męża, starał się jak najlepiej ucharakteryzować, ale Martin wszystkiego się domyślił, był sprytnym chłopakiem, dodał dwa do dwóch. Kiedy usłyszał plotki o tym, że zjawa pojawia się w domu Katarzyny, że stuka do drzwi, od razu zrozumiał, że to po prostu człowiek. A jedyną osobą, która miałaby interes w tym, by swatać Katarzynę z Jonaszem, był sam Jonasz. Martin był bardzo lubiany, życzono mu dobrze. Był człowiekiem uczciwym, serdecznym, pomocnym. Dlatego kiedy wspomniał o problemie swoim przyjaciołom, ci postanowili dać oszustowi nauczkę. Gdy tylko Martin usłyszał o tym, że Katarzyna wybiera się w nocy na cmentarz, by spotkać się z duchem swojego męża, już wiedział, że tak naprawdę będzie tam na nią czekał Jonasz. Z przyjaciółmi przygotował więc zasadzkę. W okolicznych grobach, to znaczy otaczających grób męża Katarzyny, pochowali się przebrani za zjawy, zmory, przerażająco ucharakteryzowani. Oczywiście niedoszły narzeczony, oszust, w życiu nie wpadłby na to, że ktoś go przejrzał. Dlatego był całkowicie przekonany, że prawdziwe duchy zaatakowały go na cmentarzu. Najważniejsze jednak było to, że oszust został zdemaskowany, a sześć tygodni później Katrin wyszła za Martin. Ale na jaw wyszło coś jeszcze. Para zastanawiała się, dlaczego Marinette tak bardzo namawiała swoją chlebodawczynię, by poszły na ten cmentarz. Dlaczego była gotowa pokonać strach, ciemność, dlaczego zignorowała śmiertelne przerażenie swojej pani, by doprowadzić ją do grobu jej męża. Odpowiedź na to pytanie mogła być tylko jedna. Jonasz był jej wspólnikiem, a nawet kochankiem. Plan był taki, że ożeni się z Katarzyną dla pieniędzy, a potem wszystko jedno, albo się rozwiedzie, albo Marinette po prostu pozostanie jego kochanką. Kiedy jednak cały ten plan nie wypalił, stwierdziła, że teraz ratunek dla niej jest tylko jeden. On musi się z nią ożenić, w ten sposób jej zapłaci. Będzie ją utrzymywał, uczyni ją bogatą panią.
Trzeba przyznać, że Jonasz miał już trochę dosyć na tamtą chwilę uganiania się za kobietami, za majątkami, za posagiem. Poza tym przeżył niemałą traumę, był poniżony, zawstydzony, machnął więc ręką i zgodził się. Potem doceniał, że Martin pozwolił mu żyć. Tyle tylko, że jak potem wyznał, to życie z Marinette wcale nie było takie szczęśliwe, jak mogłoby się wydawać, ale być może to już dołożono sobie później, by można było odczuć satysfakcję z całej tej historii. A jest ona moim zdaniem rewelacyjna, także pod tym względem, że gdybyśmy nie poznali finału, gdyby Martin nie powiedział wszystkim wreszcie, jak to było naprawdę, dziś zapewne zastanawialibyśmy się, czy Katarzyna naprawdę spotkała ducha swojego męża i czy za wyjście z grobu ukarali go koledzy z sąsiednich grobów. Myślelibyśmy o tym, czy te widma były realne, czy naprawdę przyszły na ten świat z innego. A wszystko wskazywałoby, że tak, bo przecież były widziane i przez Katarzynę, i przez Marinette. Obydwie zdrowe, bez halucynacji, bez chorób psychicznych, bez urojeń. Nigdy nie dowiedzielibyśmy się, jak to było naprawdę. I do dziś byłaby to po prostu niesamowita historia o duchach. Ale i tak jest niesamowita, tyle że niekoniecznie o duchach. A znamy ją dzięki miesięcznikowi Balu. Historię opisano w wydaniu z października tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku. To był tom drugi, numer czwarty, a ja z kolei dowiedziałam się o całej tej historii z Wiktoriańskiej Księgi Umarłych. The Victorian Book of Dead. Ten blog znajdziecie na wordpress kropka com. Moi kochani, dziękuję Wam już bardzo za ten czas spędzony razem. Mam nadzieję, że ta historia Was porwała. Dajcie znać, czy takie też Wam się podobają, czy nie bardzo. Czekam już na Wasze komentarze i na Wasze prawdziwe, niesamowite opowieści. Nadsyłajcie je proszę na szepthanka małpa gmail kropka com. A dziś już buziaki i pa pa!